Cześć, z tej strony Zielona Małpa i witam na Kruczym Kanale. Dzisiaj zagramy sobie po raz czwarty w The Garden Inn. Od ostatniego razu niezbyt wiele się tutaj zmieniło. Podlewałam jedynie kwiatki i pryskałam je na robaczki, żeby były piękne, zdrowe i żeby pięknie rosły. Ale zauważyłam dzisiaj po zalogowaniu się do gry, że jeden z kwiatków czuje się bardzo kochany. A jeśli czuje się bardzo kochany, oznacza to, że możemy coś od niego otrzymać zgodnie z informacją z samouczka. Dajmy mu więc troszeczkę miłości. No nie wiem, moim zdaniem nic nie dostaliśmy. A cóż, może to się dzieje co któryś raz, no ale nic. Sprawdźmy, może zmieniło się coś przy właściwościach tego kwiatka. No nie, nie zmieniło się. Oszukali nas! Oszukali nas w tym samouczku, a to chamy. <laughs> Trudno. Zobaczmy, co się dzieje na balkonie. Na balkonie nie, nie podlewałam teraz kwiatków, więc możemy to zrobić wspólnie. Tak więc podlejmy te kwiatki. Próbuję znaleźć jakiś sposób na to, żeby było tutaj ładnie, ale jednocześnie, aby dało się hodować jak najwięcej kwiatków naraz. Jak widzicie, podlewanie sprawia, że niektóre z tych kwiatków nagle rosną, czy też dojrzewają, więc super. To, to jest mi bardzo na rękę. <laughs> Kwiatki w wanienkach, jak widać, też, też dojrzały. I ostatnia wanienka. Ciach. Pięknie. Zostały nam jeszcze dwa kwiatki do opryskania. Jeden kwiatek, drugi kwiatek i reszta nie ma robaków. Okej. Świetnie, wspaniale. Myślę, że możemy spróbować poumieszczać tutaj trochę więcej kwiatków, tym bardziej, że widziałam przed chwilą, że odblokowały nam się jakieś kolejne kwiatki. W takim razie zobaczmy, co nam się odblokowało. Odblokowało nam się ziemne rośliny. Swoją drogą strasznie irytują mnie te, te nazwy, że to są ziemne, powietrzne i wodne, no ale dobra. Odblokowały nam się z ziemnych roślin Night Stars i Zephyr. Także zaraz je posadzimy.
Z powietrznych roślin nam się nic na razie nie odblokowało i z wodnych nic nowego też nam się nie odblokowało. Ale nic, możemy spróbować posadzić te... O, jaka śliczna doniczka. Po prostu ja w ogóle uwielbiam koty. Zresztą tak jak wcześniej wspominałam, mam też kota i świetnie, że jest tutaj doniczka z kotem. Tylko sobie muszę znaleźć na nią jakieś miejsce. Tu chyba gdzieś powinna być jakaś taka wisząca półka. O, to. Ładnie równo umieścimy. No tutaj się nie da. Ale myślę, że możemy troszeczkę poprzesuwać tutaj te, te istniejące już półeczki, żeby jednak zmieścić tych roślin tutaj jak najwięcej. Myślę, że na razie zrobimy tutaj takie dwa rzędy. Najwyżej jeszcze później umieszczę jeden pod spodem, chyba że, że uda mi się tutaj poustawiać jakieś roślinki. No ale na razie umieścimy sobie tutaj drugi rząd takich półeczek. I te piękne ko- ko- kociętowe. O, widzę, że się odblokowały jeszcze jakieś powietrzne. O, też taka ładna, takie jakby łóżeczko. Czyli tutaj mamy do, do roślin wodnych mamy wanienkę do hybrydyzacji, natomiast przy powietrznych mamy wanienkę, mam, wanienkę, mamy łóżeczko. Świetnie. A tutaj nie mamy na razie nic jeszcze do nowego. Ale no tak jak mówiłam, poustawiamy sobie tutaj może dwie takie doniczki kociętowe. Wypełnimy je podłożem. Nowe podłoże nam się odblokowało. Spróbujmy więc wykorzystać to podłoże. Tych nam się jeszcze nie odblokowały. I zobaczmy, spróbujmy zasiać te dwie nowe rośliny. Jedna to było Night Stars. O, widzicie? To chyba nie pasuje do tego podłoża. Ciekawe, a ta? Ach, o, już, już chyba wiem. Już chyba rozumiem. Roz-, te, które mają tutaj czerwone etykietki, czy tam pomarańczowe, będą do tego pomarańczowego podłoża, więc... O tak, tak myślałam. Czyli tutaj musimy wymienić podłoże na brązowe i te z brązowym, z brązową etykietą będą na brązowym podłożu. Przynajmniej takie mam wrażenie.
Ok, i zobaczmy, yy, zobaczmy, czy któraś z tych naszych nowych yy, odblokowanych roślin yy, nam się yy, coś nam dały. Które z tych roślin były schybrydyzowane? Zobaczmy. O, i tutaj, o, i ta roślinka też domaga się miłości, więc macajmy ją. No, jestem troszeczkę zawiedziona tym, że to nic nie daje. Hmm. Że więcej roślin tutaj tym razem chce być kochanymi, ale no nie wiem. Jakoś nie widzę, żeby, żeby coś realnie nam to dało. Dobra, sprawdźmy sobie na liście tych kwiatków, roślinek, które z tych roślinek były tymi schybrydyzowanymi. Party Animals, Dripping Forest i Lord Lilies. One chyba były na balkonie sadzone i to chyba są te tutaj. Tak, czyli to są te, które nam jeszcze nie urosły, więc o nich jeszcze nic się nie dowiemy. Nie wiemy też... A, dowiemy się. Jak widzicie, tutaj jest informacja, jeszcze roślina nie jest całkiem odblokowana, natomiast jest informacja, z jakich dwóch roślin została ona uzyskana. I to jest fajne. Natomiast mimo wszystko ta karta informacyjna jest jakoś tak mimo wszystko mało rozbudowana. I tak się zastanawiam, co się stanie, kiedy odblokujemy wszystkie rośliny, bo też nie ma ich tak dużo. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. A tymczasem ja tutaj sobie poustawiam może troszkę więcej doniczek. Ma, odblokowały nam się nowe rośliny ziemne, więc możemy, więc myślę, że mogę je, mogę to, mogę ten fakt wykorzystać i schybrydyzować kolejne wersje roślin. Wypełni, wypełnimy te doniczki ziemią. Weźmy na razie zwykłą ziemię. Weźmy zwykłą ziemię i zobaczmy, co tutaj mamy do, co mamy do hybrydyzowania. Red Kida z Green Hatem tu gdzieś hybrydyzujemy. Green Hata z Royal Flowers też. Royal Flowers Purple Eyed Petals też. I chyba Green Hata z Purple Eyed Petals.
Sprawdźmy to. Hmm, chyba nie. No okej, więc możemy chyba tego Red Kida i Purple Eyed Petals możemy spróbować schybrydyzować. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Tutaj możemy spróbować roślinę, która już jest schybrydyzowana, hybrydyzować inną rośliną, która jest jeszcze nie schybrydyzowana. I to samo, tylko jeszcze z inną rośliną, która jest nieshybrydyzowana. Więc mamy tutaj takie, takie opcje. Właśnie nie jestem pewna, czy da się hybrydyzować yy, na przykład... A spróbujmy, spróbujmy. Tylko muszę gdzieś jeszcze umieścić jedną doniczkę. A jakieś nowe roślinki nam się odblokowały, ale to za moment. Spróbujmy tutaj zhybrydyzować na podłożu ciemnym na przykład Red Kida i Zephyra. O nie, czyli to, to musi iść do jednej konkretnej doniczki. To w takim razie tego Red Kida zhybrydyzujemy z tymi Night Stars. Ok, zobaczmy, co nam się tutaj w wodnych odblokowało. Shiny Fern. Myślę, że w pierwszej kolejności możemy spróbować po prostu gdzieś tutaj zasadzić tę roślinę, ale zasiać, ale no właśnie to naczynie jest dość wysokie, więc myślę, że możemy to zrobić tutaj. Podłoże na razie mamy tylko wodę odblokowaną, ale tutaj jak widzimy, większość mamy zwykłą wodę. Jedną roślinę mamy takim zielonym, na jakimś zielonym podłożu, czyli to pewnie będzie jakaś woda z jakimś specjalnym nawozem oraz jeszcze dwa inne takie powiedzmy bladoturkusowe i różowe podłoże. No ale nic. Zobaczmy tego Shiny Fern i zobaczmy powietrzny, nam się nic jeszcze nie odblokowało. No cóż, zrobiłam wszystko, co mogłam i tutaj znowu jest jakaś miłość. Czy nie ma żadnej informacji? Hmm. Ale tak jakoś, no nie wiem. Była chyba informacja, sprawdźmy to zresztą, że to miało nam coś, yy, coś dawać.
To było w Petting the Plants. Oh, what's that? It looks like one of your plants is in need of affection. When a seed has small hearts floating around it, you can pet it. Ok, czyli to jest to, co, to, co zrobiłam. In order to pet the seedling, you first need to focus on it by clicking once. Now that you're really close, gently caress it. If they're happy, something good might happen. Czyli trochę inaczej to zrozumiałam. Tak to jest, jak się czyta zbyt szybko i nie skupia na informacjach. Czyli to są rośliny, które po prostu potrzebują miłości, a nie takie, które są w stanie coś z tej miłości nam zwrócić. Okej, jest to jakaś forma. Dobrze, ja myślę, że na chwileczkę odpuścimy sobie tutaj rośliny i spróbujemy pobawić się trochę w nasz wystrój, bo szczerze mówiąc irytuje mnie trochę ten róż, męczy moje oczy. Wejdźmy więc tutaj w opcję zmiany tła i zmiany pokoju i może coś tutaj zmienimy. Odkryłam, że klikając tutaj w paletę można bawić się wystrojem tutaj naszego całego tego, tego wnętrza. Więc może zaczniemy od ścian i może być różowy, ale niech będzie taki, taki blady róż, taki pudrowy. Myślę, że to mniej <laughs> męczy oczy niż taki bardzo, bardzo mocny odcień różu. I do takiego różu podłoga może być w odcieniach, w odcieniach brązu. Bardzo zbliżonych do siebie, ale takiego brązu chłodnego. Myślę, że coś w tym stylu. A te drugie deski zrobimy w bardzo podobnym odcieniu. O! To wygląda tak dość naturalnie, prawie jak rzeczywiste pomieszczenie. Jedyne, co mnie irytuje, to to, że tutaj w, tym, w, tym, w tych dwóch rzędach, w zasadzie w, trze-, w trzech rzędach, te deski są, i tu też, yy, kończą się w dokładnie tym samym miejscu. W rzeczywistości coś takiego nie mogłoby mieć miejsca i strasznie mnie to, strasznie wizualnie mnie to irytuje. A ja myślę, że tu w sumie możemy jeszcze troszeczkę rozjaśnić.
Ale możemy się bardziej zabawić, jeśli chodzi o nasze regały. Bo możemy... Tylko przyciemniłabym trochę, o. I możemy nadać im jakieś ciekawe, ciekawe kolory. Widzę, że też futryna drzwi się zmienia. Do takiego różu, do takiego różu może pasować taki ciemny fiolet. No, nieźle on wygląda, nieźle. Nawet jeszcze bym... O, tak. Prawie że, prawie że czarne, ale jeszcze nie całkiem. Oraz te, te takie deski, nie wiem jak tak, takie drągale, na których są te półeczki przywieszone. Też możemy zmienić. Ja myślę, że ten ciemnoszary jest, jest, jest bardzo w porządku. Myślę, że on tutaj pasuje. On tak sprawia troszeczkę, przyciemnia nam ten taki, taki róż. Zmienimy sobie tutaj też kolor naszego biureczka. Biurko, biurko niech nam praktycznie pasuje do tych y, półeczek, ale niech jest ciut jaśniejsze. Może troszkę bardziej w kierunku niebieskiego, żeby było troszkę chłodniejsze niż ten róż na ścianach. Ta półeczka też się zrobiła w takim kolorze. Zostało nam krzesło. Krzesło zrobimy... Krzesło zrobiłabym wręcz odwrotnie. Zrobiłabym jasno-fioletowe. Zasłony. A nie. To zmienia nam kolor ścian. Ok, czyli nie ma aż takiego, takiej dowolności, jak się, jak mi się wydawało. Dywanik. Dywanik. Niech ma taki nijaki kolor. Chciałam tu wprowadzić troszkę takiej neutralności. Jak te zasłony? Bo, o, chyba teraz kliknęłam zasłony, bo wcześniej coś mi nie wychodziło przy tym klikaniu zasłon. Możemy je podpasować pod fotel.
Nie wiem, co zmienia... Aha, to zmienia opaski. To może opaski niech będą zielone. Wygląda to okropnie, ale jak się je przyciemni prawie, że do czarna, to jest taki malusieńki element kontrastowy, ale taki dosłownie minimalny. Okej. Pomieszczenie mi się podoba. Niech z... Aha, okej. I teraz możemy wrócić. Pomieszczenie mi się bardzo podoba. Jest takie dość neutralne, ale jednocześnie pokazuje troszeczkę mój charakter. Przy czym ja bym nigdy w życiu w ten sposób nie wyposażyła mojego pokoju, żeby nie było. Okej. Na koniec, na koniec podlejemy kwiatki, żeby nam ładnie rosły do następnego razu, do naszej następnej wizyty, do naszego następnego spotkania. Robaczków jeszcze nigdzie nie ma na szczęście. Tutaj coś chyba mi podrosło. Tutaj podlejemy, mimo że niektóre rzeczy już były przed chwilą podlane, ale podlejemy pro forma. Niech ładnie rosną. Niech ładnie rosną. Zobaczymy, czy następnym razem uda nam się uzyskać jakieś nowe roślinki. Może któreś z tych hybry-, zhybrydyzowanych nam urosną do następnego razu. Ciach, ciach. Już podlewałam, tak. No więc tak. Tak to wygląda. Mamy kilka roślinek na balkonie. Zdecydowanie więcej. O, przepraszam. Więcej niż y, ostatnim razem. W tym także kilka nowych roślinek. Mamy nowe doniczki. No, nie wiem, nie pojawiła nam się tym razem możliwość odblokowania nowych pomieszczeń, ale odblokowała nam się tak jakiś Ghost Plush. I może umieścimy gdzieś. Botany Book. Ja w ogóle lubię książki, więc książkę jak najbardziej gdzieś umieścimy. Plant Journal, Square the Wood, Purple Cat, czyli te doniczki, które odblokowaliśmy. Tiny Candle. Jestem też miłośniczką świec, nawet sama się bawię w robienie świec sojowych i sama komponuję zapachy. Okej. Latarenka, stół szklany, canvas, Zen Garden. Okej. To ja myślę, że jeszcze zanim skończymy dzisiejszą turę, to ja jeszcze tylko umieszczę tutaj szybko Nasze nowo otrzymane mebelki. Ten stół, o, malutki jest, myślałam, że będzie troszkę większy, ale umieścimy go tutaj na środku i następnym razem, kiedy się spotkamy, pomyślę, co tutaj na tym stoliku, na tym stoliku umieścić. Na razie jednak umieszczę tutaj, żeby nie, nie, nie było tu tak pusto, to umieszczę tutaj stos książek, który zaczeka, który zaczeka na nas do następnego razu. Tu jeszcze robaczki pryskamy. Do zobaczenia, robaczki, obyście nigdy nie wróciły. Ja tymczasem bardzo dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że nie zanudziłam Was na śmierć. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, zostawienia komentarza, zostawienia łapki w górę. I do następnego razu. Pa!